O kurwa! I can be your hero, baby!
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, i koń Rafał, i koń Rafał, i pan Tadeusz, i koń Rafał, i koń Rafał, i pan Tadeusz, i koń Rafał, koń Rafał,
I can be your hero! Marku, czy widzisz te free kille, które idą właśnie na ciebie z dżungli?
Prawie ograłem.
Cześć Bartek, wołałeś.
Uwierz, że nie chcesz tego.
Chcę.
Dawaj Bartek.
Uwierz, że to jest niemożliwe.
Teamwork, teamwork, team, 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 team.
Chodź, zabierzemy im blue.
Dobrze. Ale z nas, kurde, mistrzowie zła. Wziąłem.
Nie no, ja wziąłem, bo ja mam.
A. Sksułeś.
Mam taki tips, że nie zauważyłeś, jakie zrobiłem po prostu.
Na slow motion trzeba to będzie puścić. Mistrzowie zła. Najszybszy jungler ever. Czy zdążą?
Yep.
Dobra,
Marek. Doktor Smite jest za 5 sekund. 3 zdąży. 4, 3, 2. Reported. No Nunu! Spierdalaj, Nunu! Ej, Nunu mi wpierdolił blue! Pomóżcie! Ten siusiak mi zabrał blue! Zabij go! Zabijcie go! Jest! Mission complete! Uciekaj z tym blue! Uciekaj z tym blue!
Bartek!
Próbuję, no kur... Okej. To było legitymacyjne. Leroy Jenkins! No.
Oj, oj, oj.
Kurwa.
Nie mogę się ruszać.
Bo nie żyjesz.
A, 1000 pingu. Czekajcie chwilę, coś muszę.
Nie możesz się ruszyć, bo nie żyjesz.
Ej, kurde, ja też nie mogę się ruszyć.
No i ja też nie bardzo.
Coś jest nie tak z tą grą, wiecie? To wszystko przez te bugi Ripy, że nie mogą się ruszać.
Czemu go zostawiliśmy?
Nie wiem.